Okej, witam was, jestem doublegt, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Pro Cycling Manager dwa tysiące jedenaście Tor. Dzisiaj będzie wyścig eliminacyjny. Liczba rund. Ja to jedno. No. E, weźmiemy jakiegoś... Nawet trzymałość chyba. Niech będzie ten tutaj. On ma właśnie. Jest tam dobry. W sensie, no. Ma siedem wytrzymałości, siedem przyspieszenia, więc to co chyba trzeba. Nie wiem, co tak dokładnie odporność robi, ale... Dobra, więc tutaj jest... Jakby co, polega to na tym, jedziemy trzydzieści okrążeń, oczywiście ci co najdłużej, bo co dwa okrążenia wypada zawodnik. Ten ostatni, oczywiście. Więc tutaj wszystko byle nie być ostatnim. No i też najwięcej sił, żeby nie sprintować od razu tam. Dobra, ostatnie okrążenie na razie mnie lekko zamknęli. No dobrze przejść trochę. No raczej bym... No dobra, nie będę ostatni. A tu tak nie po, takie pozory mogą zmylić, bo normalnie jedziemy, że myślimy, o, ja, nie no spokojnie, nie będę ostatni, a tu nagle tak jednak wszyscy jakimiś dziurami chodzą, obchodzą mnie. Myślimy, że tak, a tu nagle takie strzały wychodzą jednak. Nie, nie można być pewnym, że jeśli jest się jednak na samym początku, to <clears throat> że się nie będzie ostatnim. Zawsze można, no to właśnie oni tak wymijają sprytnie, że o właśnie oni zawsze obchodzą. Dobrze jest jednak przyspieszyć. No właśnie, i to zaraz. Teraz chyba nie, nie, teraz nie będę ostatni, bo tam jakiś chyba Niemiec, tak? Został? Nie. Chodź, chodź. Nie, chyba nie będę. Australijczyk znaczy się. No, nie wiem jak to długo potrwa. Jakie będzie to długie, bo i na razie przejechaliśmy jedną szóstą. W ogóle tego co tam na ostatnie, zobaczymy jak to długo będzie trwało. To będzie powiedzmy za dwieście metrów, które było króciutkie. No teraz nawet dobrze mam. Choć nie wiem. No o, o, lok.
Dobra. Kolejne przegrane, jak można powiedzieć, bo tu nie chodzi o to, żeby wygrać, no tych oczywiście na początku. Chodzi o to, żeby nie przegrać. Więc na razie dobrze, bo na razie się nie walczę. Nie jestem raczej tam z przodu, czy jakoś jeszcze siły zachowuję. Choć teraz chyba pójdę bardziej, żeby... No, dobra. Teraz chyba bardziej poszedłem do przodu. A jeszcze trochę. Bo to też ciekawe jednak, bo co dwa kilometry coś się dzieje jednak. Bo to rzeczywiście chwila zagapienia i koniec. Wypadasz. To właśnie te dwa kilometry to właśnie... No. Zawsze coś się dzieje na tych... Właśnie, właśnie dzieje się na tych dwóch ostatnich kilometrach najbardziej, dlatego to też właśnie są te kilometry i zamknęli mnie niefajnie. Wejdę w środek jakoś. O właśnie, wszyscy wychodzą tędy. Dobra. Może nie, za, nie tak mocno trzeba było, ale jakby było właśnie na tym, na ostatnim zakręcie i na wyjściu na prosto, to by było niefajnie, bo tak mnie zamknąć, że... O, nie hej, tylko hoj. E, mistrz świata w Kerinie. Tak, bo teraz były mistrzostwo świata w Melbourne. Więc właśnie jest mistrzem świata. No co? Co wolno? A ja rozerwali się. Wszyscy właśnie na prawo przechodzą. O, no, bo tak musiałem przyspieszyć, bo jednak właśnie często takie niby, o, już jestem tutaj na prawej, już mnie nikt nie dojdzie, że tam już jestem na jakiejś prędkości, więc a to jednak właśnie dochodzą na tym, kto odpadnie. Holender chyba. Tak. Jeszcze mój z, z Francji został. No ja znowu cięciem. Znaczy, no, przecinka taka <laughs> powiedzmy.
I to też właśnie pozwala na... Jeśli ja jadę, sprintuję, znaczy się tak, nie, niezbyt jakoś tam super, to jednak później zdołam nadrobić to. Eee, nie, nie max. Nie musi być. No tutaj jednak, no, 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 no. Nie, dobra, może być. To znowu pierwszy, ale dobra. Jeszcze cztery kilometry, no dopiero połowa, więc... Nie wiem, jeśli będzie mi im dobrze szło, to więcej będę. To znaczy dłużej się... Dłużej mm, nagram tego. Nie będę jakiś tam cięć robił czy coś. Po prostu pokażę wam całe. No nie wiem, jak pokażę wyścig punktowy, chociaż wezmę chyba krótszą wersję. Tak to wtedy może się uda całość pokazać w miarę jakimś tam czasie. Choć tutaj teraz to już trzeba jakoś sprintować. Nie ma jakichś... Ej, ej, ej. No nie, dobra. Już myślałem, że tego na dole tam nie ma już. Jakbym tak mocno nie e, depnął, to bym mógł zostać. To widać jednak Francuz został. O, Paris. Chyba. Wolniej, wolniej. Oszczędzaj siły. Dobra. Zostało nas ośmiu. Już ponad połowa wypadła. Teraz będzie dopiero ciekawie. Dobra. Już te siły. E, co jest? Teraz mam trochę ciszej głos, więc... E, tego... E, no, dzwonka nie słyszę. Za, gorzej słyszę. Ale chyba to tylko teraz kto... E, e, no. No się udało, ale jeszcze trochę i by mnie obaj ci doszli. Tylko że teraz energię zachował. A to nie wiem, to są chyba jakieś punkty czy coś, bo to... Nie wiem, ta strefa jakaś czerwona tak jakby. Dobra, teraz jest właśnie dzwonek.
No nie. Nie za mocno. Dobra, chyba jestem w jakiejś tej szóstce. Już dawno nie grałem, więc... A, a nawet jak grałem, to może nie wygrałem akurat i nie byłem tak daleko, wysoko. Chyba raz mi się udało wygrać wyścig eliminacyjny. No chyba może dwa. No to się jakoś schowam. I później to jest właśnie to ciekawe, że jeśli nawet jak jest nas tak mało... A nie, to jest jakiś czerwony tutaj jakoś. To i tak inaczej to wygląda niż jak choćby jakby w Kerinie. Gdzie, gdzie, bo w Kerinie walczą o zwycięstwo. I to jednak inaczej jakoś. Tu mnie nie wyprzedzą, nie? Nie. No, w Kerinie wszyscy walczą, walczą o zwycięstwo, a tutaj jednak tak trochę inaczej, bo tutaj walczą o to, żeby nie przegrać i nie być na ostatnim miejscu, więc... Dobra, jest nas pięciu. Już za niedługo. No nie wiem, być może już zobaczymy, czy będę uczestniczył w tak zwanym już sprincie, czyli będzie nas tylko dwóch. Ja tak wolę tutaj ucieczek jakiś, nie, nie tworzą się żadne ucieczki specjalne. No teraz by wszyscy jakoś jechali o zwycięstwo i ten, tu jednak... Co, nie mają sił, że tak marnie... A, właśnie, właśnie! A, jednak jest Niemiec. Dobra. Już myślałem, że tak mnie ten przeskoczył i że tu ten... No właśnie, tu ten, tu ten, no. <laughs> Znaczy tu ten Brytyjczyk, Godo Edgar mnie przeskoczył, jednak będzie gorzej, ale jednak Niemiec został. Tak w ogóle jeszcze tych dwóch wyprzedziłem, ale większej siły musiałem użyć. No, już jest mniej, dużo mniej. O i zaraz powinien się taki jakby prowizoryczny jakby mini pociąg chyba zrobić. Trochę przyspieszę. Dobra, finałowe kółeczko. Teraz będzie jednak sprint, więc teraz nie ma co. No właśnie. Nie ma co. Dobra. Tutaj zostawię was dwóch. Pojedziemy za Brytyjczykiem. Już został tylko Brytyjczyk, Australijczyk i ja. Kilometr.
Kilometr, jeśli oczywiście teraz nie odpadnę. No zobaczymy, na podium jest, więc fajnie. Ale walczę teraz o zwycięstwo, czyli teraz jeszcze regeneracja sił. No zobaczymy, podczepimy się pod tego Brytyjczyka. No Brytyjczyk <laughs> ewidentnie zwolnił, więc... O, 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 jednak przyspieszył. No, zablokuję go. E, e. Dobra. Czy będzie sprint z Brytyjczykiem Edgarem? Teraz uwaga się... O, za dużo sił straciłem. Mam nadzieję, że on też trochę stracił. Sprintuje czy nie? Teraz to będzie niezła zabawa. No, no, teraz jest czarowanie. Zwycięstwo, zobaczę jak... No, nie lubię takich sprinterskich rozegrań. No, widać, jak się uczepił jak sprinter. No! Zejdź z koła. Ej, czekaj, to już jest... Postanowiłem ten atak zrobić. Uwaga, uda się? Jeszcze mnie nie przechodzi? No, no. Będzie, jest. Tak. Wygrałem. <laughs> Haha, super. Uff. No, długo było. Je. No dobra, teraz jeszcze końcówka. No, zero, zero. <laughs> Znaczy zero metrów. Fajnie. No, więc jednak jest dobrze. Dobra, ja was żegnam, bo już trochę to trwało. Cześć, do chyba ostatniego już toru.